Oczy nie tylko Ameryki, ale bez cienia przesady świata skierowane są dziś na Waszyngton i na waszyngtoński Kapitol, bo tam właśnie dokładnie w południe czasu lokalnego w Polsce będzie godzina osiemnasta. Donald Trump ponownie obejmie urząd prezydenta Stanów Zjednoczonych. To będzie moment historyczny. Zmieni się Ameryka, może zmienić się świat. Konsekwencje także dla Polski mogą być ogromne. W amerykańskiej stolicy mroźny poranek z powodu temperatury właśnie. Ceremonię inauguracji przeniesiono sprzed siedziby Kongresu do jego wnętrza, do kapitolińskiej rotundy. Wszystko to, co już się dzieje i co dziać się dziś w Waszyngtonie będzie, my będziemy dla Państwa transmitować, komentować i analizować. Jan Mikruta, witam Państwa. Zaczynamy program specjalny Inauguracja Donalda Trumpa.